A co on sobie myślał? Że się mu daruje? Albo że nam serce zmięknie? Nic z tego. Grajzer im powiedział, że kto rękę na Trzecią Rzeszę podniesie, ten w ciągu 24 godzin zostanie wykreślony z rejestru żyjących. I tego się trzymamy. Nikt się z Rydlewskim ani jemu podobnymi cackać nie będzie. Oni sami wiedzą, że kara może być tylko jedna. Pod mur i do piachu. Oni znają zasady, a my ich nie zmienimy. Chyba że na twardsze.
Celestyn Rydlewski z zawodu był lekarzem, z powołania zaś bardzo aktywnym działaczem społecznym. Zaangażowany w pracę konspiracyjną przeciw zaborcy na przełomie lat 1918-1919 stał na czele Wydziału Wykonawczego Poznańskiej Rady Robotników i Żołnierzy, a później pełnił ważne funkcje dyplomatyczne związane z ustalaniem granic odrodzonej Polski. Aresztowany przez hitlerowców został rozstrzelany w Forcie VII 13 stycznia 1940 roku. 13 stycznia 1830 roku magistrat Poznania założył sześcioklasową wyższą szkołę dla dziewcząt, od imienia księżnej namiestnikowej Radziwiłłowej nazwaną Szkołą Ludwiki. Językiem wykładowym był niemiecki, a język polski pomocniczym. Prorektorat nad szkołą objęła żona księdza Antoniego Radziwiłła, Ludwika z domu Hohenzollern. 13 stycznia 1870 roku urodził się Henryk Opieński, skrzypek, muzykolog, dyrygent i kompozytor. Związany był z artystycznymi środowiskami Krakowa i Warszawy, a od 1920 roku budował swoją pozycję w Poznaniu, gdzie organizował chóry i komponował dla nich repertuar, głównie oparty na motywach ludowych.
Władysław Wiewiórkowski należy do szczególnie zasłużonych, a tragicznych postaci Powstania Wielkopolskiego. Z zawodu był leśnikiem, pracował jako nadleśniczy majętności miłosławskiej w Bugaju. Po wybuchu powstania odegrał czołową rolę w wyzwoleniu Wrześni i Gniezna. 8 stycznia 1919 roku pod Szubinem został ciężko ranny i dostał się do niewoli niemieckiej. Zmarł 13 stycznia 1919 roku. Spoczywa na cmentarzu miłosławskim. 13 stycznia 1935 roku zmarł ksiądz prałat Antoni Stychel, działacz polityczny i społeczny związany z ruchem narodowo-demokratycznym. Był aktywnie zaangażowany w pracę konspiracyjną poprzedzającą wybuch Powstania Wielkopolskiego, a po odzyskaniu przez Polskę niepodległości sprawował między innymi funkcję wicemarszałka Sejmu Ustawodawczego. Ksiądz Stychel spoczywa na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan, zaś w poznańskiej Farze jest poświęcona jego zasługom tablica.